Dzień pocałunku wszyscy dziś świętują.
Jedni się co prawda tylko obejmują, inni trzymają za ręce, ale są i tacy,
Którzy nie omieszkają całować się nawet w pracy. I tutaj pamiętajmy o pewnych zasadach.
Nie całujemy na zbiorowych u dyrektora naradach. Nie całujemy, y, gdy sekretarka kawę rozleje.
Nie całujemy szefa w policzek, próżne nadzieje. Um, nie całujemy się w kubikach, tam pracować trzeba.
Nie całujemy y, na dachach, y, za blisko do nieba. Y, nie całujemy w podziemiach, no bo jest za ciemno.
Lecz okazujmy miłość wzajemną na przerwach, gdy pan kanapka przychodzi.
Albo kiedy wychodzimy na papierosa. Papieros nam szkodzi, a pocałunek wręcz przeciwnie, bardzo pożyteczny.
Dla organizmu, serca, mózgu jest bardzo bezpieczny, żadnych chorób ani zarazy nie wywołuje.
Tylko samo dobro, samo dobro z pocałunku się przyjmuje. Dobry humor.
Hmm?
Świetna cera. Hmm? I ze zdrowiem jest super, nie bierze cię żadna cholera.
Więc w przerwach całujcie się wszyscy do woli.
I pamiętajcie, celebrujcie, całujcie powoli.
Powoli.